Witamy Was bardzo serdecznie. Jak zapewne zdążyliście już zobaczyć na naszym Facebooku, na naszych zdjęciach i filmach, oferujemy dwa profile okienne: Salamander i VEKA. Zapewne wielu z Was stoi teraz przed trudnym wyborem, który z tych profili okiennych wybrać, jakie są między nimi różnice, a jakie podobieństwa. Dlatego o tym wszystkim opowiemy w dzisiejszym filmiku. Zapraszamy do oglądania.
Profile VEKA oraz Salamander łączy grubość profilu wynosząca 82 mm, potrójny system uszczelek, możliwość osadzenia pakietu szybowego o grubości do 52 mm, szeroka gama kolorystyczna, możliwość wykonania okien białych bez okleiny, jak i okleiny zewnętrznej lub obustronnej, zgrzew V-Perfect dla okleiny dwustronnej, okucia Winhouse.
W przypadku profilu VEKA mamy do czynienia z 7 komorami w ramie okna oraz 6 komorami w skrzydle. Jeśli chodzi natomiast o Salamander, to w ramie jak i w skrzydle znajdziemy 6 komór.
Komory to wypełnione powietrzem przegrody w profilu, które mają bezpośredni wpływ na przenikanie ciepła, stabilność i odporność na kształcenie całego okna. Więcej komór to stabilniejsza konstrukcja, a powietrze zlokalizowane w komorach poprawia termikę. W profilu Salamander znajdziemy stalowe wzmocnienie w skrzydle w kształcie litery U, odwróconej do góry nogami oraz w ramie okna w kształcie litery C. VEKA natomiast w skrzydle oferuje wzmocnienie stalowe w kształcie litery L oraz w ramie pełny stalowy profil zamknięty, pozostając przy naszej nomenklaturze w kształcie kwadratowej litery O.
Stal w ramie oraz w skrzydle poprawia statykę okna, dzięki czemu jest ono mniej podatne na wygięcia oraz inne siły na nie oddziałujące. Nowością także nie jest to, że zamknięty profil jest bardziej odporny niż profil otwarty. Przy dużych gabarytach może mieć to znaczenie, jednak należy pamiętać o termice. Więcej stali, więcej przewodnika ciepła, czy w tym wypadku zimna. Co przekłada się oczywiście na nasze UW, czyli współczynnik przenikania ciepła.
Współczynnik przenikania ciepła badany jest laboratoryjnie na tak zwanym oknie referencyjnym o wymiarach 1230 na 1480 z zastosowaniem szyby z ciepłą ramką TGI. Dzięki temu jest to miarodajny współczynnik przy różnych profilach okiennych. Im niższy współczynnik, tym mniejsza utrata ciepła.
Jeśli chodzi o profil Salamander, to współczynnik przenikania ciepła przy zastosowaniu okna referencyjnego wynosi około 0,7 UW.
Natomiast jeśli chodzi o profil VEKA, przy identycznym oknie referencyjnym ten profil może pochwalić się współczynnikiem około 0,77 UW, czyli większym niż Salamander. Może to być spowodowane większą ilością stali w ramie okna, a jak wiadomo, więcej stali to więcej przewodnika zimna, co skutkuje wyższymi współczynnikami.
W obu przypadkach dostajecie od nas dwuletnią gwarancję na montaż sprzedawanych przez nas produktów. Jednak w przypadku wyboru prawidłowego, szczelnego montażu Titan Wings 20 lat na jego szczelność. Jeśli chodzi natomiast o okres gwarancji konstrukcji okiennych, wygląda to następująco.
Producent okien, od którego zakupujemy konstrukcję na profilu VEKA, czyli DAKO, udziela 7 lat gwarancji standardowej na okna i drzwi balkonowe, 10 lat gwarancji na okna i drzwi balkonowe w przypadku dokonania odpłatnego przeglądu wykonanego przez naszą renomowaną grupę serwisową w siódmym roku od daty zakupu, 5 lat gwarancji na szczelność pakietów szybowych oraz rok od daty produkcji na stwierdzone zabrudzenia czy zarysowania oraz wady powstałe wewnątrz pakietu szybowego.
Producent okien, od którego zakupujemy konstrukcję na profilu Salamander, czyli Gdańska Fabryka Okien, udziela 5 lat gwarancji w zakresie trwałości i wytrzymałości okien. Gwarancja na pakiety szybowe odbywa się na zasadach ich dostawcy.
Na koniec gwóźdź programu, czyli jeden z najważniejszych, jak nie najważniejszy czynnik determinujący wybór systemu. Nie jest to tajemnicą, że Salamander jest na ogół profilem tańszym. Tak też jest u nas. Wybierając profil Salamander, zaoszczędzicie nieco finansów.
Reasumując, warto zastanowić się i zadać sobie pytanie, co jest dla mnie najważniejsze? Cena, statyka, termika, marka czy obsługa gwarancyjna? Mamy nadzieję, że po obejrzeniu naszego filmiku będziecie w stanie podjąć świadomą decyzję odnośnie tego, jaki profil wybrać. Dlatego też zapraszamy do naszego salonu po bezpłatną wycenę i poradę. Do zobaczenia!